Ej, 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 ej. Jeśli będzie trzeba, zrobię, ziomek, to, co trzeba. Będzie ktoś zrywać, to zrobię teraz. Zrobię to, co trzeba, zrobię to teraz. Zrobię to teraz, bo to trzeba, zrobię to teraz. Tak to lata, tu na tych bitach proste. Zrobię, co trzeba, jeśli tylko będę mógł, proste. Zrobię, co trzeba, ziomek, tak będzie trzeba. Zrobię, co trzeba, zrobię bo. Zrobię to, co trzeba, ziomek, czyli jakoś dobre rapy. Jak delfin lata tutaj po układy. Robię rapy, ziomek, nie podoba się coś, no to wynocha tutaj ja robię tutaj nie życzą, co? Jestem jak delfin, robię tutaj rapy proste. Twoja matka do tego się buja jak dobry orzech. Orzech do zgryzienia mam, gdy wchodzę na scenę. MC disuje jak raperów na MDM. Yo, wjeżdżam do bita i robię tu rozpierdol ma. Wiesz to, pójść to na beat tu mała. Cała sala tutaj huczy od rapu, a ja huczę do rapu, bo jestem Jarek Tasmańsku, yo. To zrobię trzeba, zrobię to, co będzie trzeba. W rapie rozwalę wszystkich MC, jak będzie trzeba. Robię to, co trzeba, ziomek, to będzie trzeba. W razie tak na bitach lata tutaj to, co trzeba, ziom. To, co trzeba, ziom, to zrobię rap, jeśli będzie trzeba. Zrobię rapy takie, że tutaj rozwalę, rozwalić. Zrobię trzeba to, co będzie trzeba. Ja robię w rapie to, co będzie trzeba, ziom, ej. Lecę na tych bitach i tak tutaj sobie latam, ziomek. Lecę sobie na mikrofonie, latam jak delfin proste. Latam i powiem jak delfin, zjadam wszystkich MC jednym rapem. Jednym rapem składam ich do puszki, wsadzę papier. Wyrzucę do kosza i powiem, to słabe jest. Słabe jak MC disują się, he. Wjeżdżam na beat i tutaj mówię, że prawdę. Jeśli się coś nie podoba, no to zamknij japę, o. Wchodzę na te bity, to w Polsce mała, wiesz, jestem MC i zapierniczam tu jak cash. Chodzi o cash, to robię tutaj dobre rapy, ziomek. Nie podoba się im coś, to niech idą do domu, proste. Wiesz to, mała, pójść to, bicie, jak to trzeba będzie, ziomek, to trzeba rozjebać typie, ej. Więc trzeba zrobić to, co trzeba, trzeba w rapie zrobić, ziomek, to, co trzeba, ej. To, co trzeba zrobić w rapie, to trzeba rozjebać. To trzeba rozjebać w rapie jak delfin, trzeba rozjebać, ej. Co zrobię w rapie, jak trzeba rozjebać prosty ziomek. Rozwalę to rozwalam tutaj na bitach, ej. Cały czas rozwalam typie, nie możesz patrzeć o karierze. Kariera jest moja i chcą mnie wszyscy wszędzie, na koncertach, na płytach, wszędzie są na fitach, ziomek. A ja parę tylko biorę sobie, parę tylko biorę na tych bitach, ziomek, nie potrzebuję ołówka, wypisać długopisem proste, jak długopis nie napiszę, to z głowy to polecę, polecę, bo jak delfin na szczycie, ziomek, jestem. Wiesz mała, jestem raperem tutaj w mieście, robię rap jak cash, napierdalam w wersach, robię rap i czuję się z tym dobrze, bo twoja matka tego słucha i buja się przy tym chłopie.
Jak się bujają wszyscy raperzy, to się tu nie dziwię, bo robię taki problem, że się nawet dymi z tyłu typie. Jak się dymi z tyłu typie, to jest dobrze, bo się nie podoba coś, no to zamknij mordę. Wiesz to, ziomek, pal grama. Nie mów mi, jak tutaj trzeba zapierdalać, bo ja zapierdalam tutaj cały czas, tu ziomek, lecę się na bicie i gram dobrze człowiek, ej. Zrobię to trzeba, to zrobię to, co trzeba, mała. Zrobię to trzeba, ci rozwalić raperów, siema mama. Zrobię to trzeba, żeby trzeba, ej. Trzeba będzie ziomek, to rozwalę, to tak będzie trzeba. Będzie trzeba, to rozwalę całą Polskę. Rzucę granata i pójdą spać do domu proste. A na scenie zrobię progres, będą wszyscy tańczyć. Bo ja robię smak ziomek pomarańczy. Ej, wpada tu na beat, wiesz, o co chodzi, ziomek. Pójdź to na hit, ja tu robię beat. Twoja matka się do tego buja. Buja się cała sala się buja ziom. Ja bujam, bujam to całą salą. Te bity rozpierniczają twoją głowę. Popalone styki, popalone głowy. I tak tutaj ziomek proste. Jeśli będzie trzeba, to rozjebie i tyle proste, yo. Jeśli będzie trzeba, to rozjebie droga mamo. Nie będę stał z boku i patrzę, raper proste. Ja już rozjebałem, więc idę do domu spać. Bo to są nagrywki rano znów muszę wstać, yo. Jak trzeba, to rozjebie, to będzie trzeba. Będzie hajs rozjebać, to hajs rozjebie, teraz trzeba. Jeśli będzie trzeba, to rozjebie hajs, będzie trzeba. Tak to ziomek śpiewał, ja to ziomek śpiewam, tak. Jeśli będzie trzeba, to rozjebie, to ty ziomek, nie obchodzi mnie co myślą o mnie, tutaj prosty ziomek, he. Tak to ziomek proste, wiesz o co na bicie i tak śpiewa prosty ziomek, ej. Jeśli będzie trzeba, to tutaj rozwalę, bo ja tutaj jasno, ja raper, ej, rozwalę święcia, będzie trzeba, rozwalę hajs, będzie trzeba, jeśli robię ten rap, to będzie trzeba, to będzie trzeba.